Hej, witajcie ponownie na kanale LaRose. Dzisiaj makijaż jednocześnie połączony z pielęgnacją, także zrobimy sobie takie szybkie get ready with me i oczywiście spa, więc będą nowe płatki pod oczy, maski w płachcie. Oczywiście przetestujemy sobie lekką emulsję ochronną od marki Basic Lab, a pod to jeszcze podkręcimy pielęgnację i nałożymy serum antyoksydacyjne aż z 20% witaminą C. No i użyję dzisiaj Waszego ulubieńca, czyli serię Artless Glow od marki Heimish. Produkt w gąbeczce to jest podkład, który przepięknie rozświetla, bardzo ładnie kryje. Zobaczcie, jak przecudownie wyrównuje również koloryt skóry. No i daje ten efekt wow. Oczywiście zwieńczymy to pomadkami marki Jadach, także mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodoba. Będziecie na bieżąco z naszym kanałem, czyli subskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek, wpadajcie na Instagram. No i co dziewczyny, zaczynamy dużą dawką wiedzy, makijażu i pielęgnacji. Tradycyjnie zaczniemy od oczyszczania. U mnie nowa pianka marki pyunkang yul. To jest marka, która przede wszystkim kładzie nacisk na bardzo basicowe, proste składy, które mają leczyć naszą skórę. Głównie jest nastawiona na cerę atopową, wrażliwą, problematyczną, więc pojawia się nowa seria Calming, która ma wyciszyć skórę i mamy tutaj wąkrotkę azjatycką, która właśnie tak działa na naszą skórę, a dodatkowo pojawia się delikatny kwas salicylowy w postaci ekstraktu z kory wierzby białej. Sama pianka ma bardzo taką delikatną, puszystą konsystencję, więc się też moim zdaniem bardzo przyjemnie rozprowadza. No i dodatkowo moim zdaniem cena jest bardzo przyjemna, ponieważ pianki zwykle używamy rano i wieczorem. To jest taki produkt basicowy, więc nie chcemy, żeby ten kosmetyk był drogi, a żeby spełniał po prostu funkcję oczyszczania, delikatnego demakijażu, jeżeli chcecie po prostu zmyć na przykład resztki olejku, więc tutaj akurat marka pyunkang yul Wam się świetnie sprawdzi. No i dodatkowo delikatnie złuści skórę, odświeży ją i bardzo ładnie wyrówna kolory, także moim zdaniem, jeżeli chodzi o taką basicową pielęgnację, przy osuszaniu skóry twarzy najlepiej wykorzystywać ręczniczki papierowe, ponieważ są przede wszystkim bardziej higieniczne i nie roznoszą Wam bakterii, zarazków. Przede wszystkim one nie utrzymują się tak jak na zwykłych ręcznikach przez kilka dni, nawet po wysuszeniu, więc automatycznie nie roznosimy bakterii i skóra jest moim zdaniem lepiej przygotowana do aplikacji poszczególnych kosmetyków. Teraz przejdziemy do tonizacji. Tak naprawdę od razu nałożymy sobie esencję, czyli fermenty. Fermenty od COSRX są moim zdaniem jedne z najlepszych. Tutaj mamy dodatkowo niacynamid, który bardzo ładnie rozjaśnia. To jest też taka funkcja jednocześnie nawilżania skóry twarzy, ponieważ niacynamid bardzo ładnie odświeża skórę, delikatnie ją złuszcza, a przy okazji, jeżeli macie skórę mocno odwodnioną, bardzo ładnie ją nawilży, a cerę problematyczną na tyle nawilży, że nie będzie się wydzielać sebum, więc bardzo Wam polecam takie rozwiązanie. A dodatkowo przygotowujemy skórę, zmiękczamy i pojawia się adenozyna, która bardzo ładnie rozjaśnia skórę, więc jeżeli macie na przykład problem z niedoskonałościami, chcecie rozjaśnić na przykład przebarwienia po nich, Moim zdaniem idealny kosmetyk. Teraz ulubiony etap mojej pielęgnacji, czyli płatki pod oczy i maski w płacie, także będziemy się mocno rozpieszać. U mnie dzisiaj nowość, płatki od marki Farmstay. Tych płatków jeszcze nie widziałyście u nas na kanale. To są płatki, które zawierają oczywiście wąkrotkę azjatycką i złoto koloidalne, dzięki czemu bardzo ładnie rozjaśniają skórę pod oczami, napinają, zdejmują zmęczenie, pojawi się również proszek diamentowy, który mocno rozświetla skórę pod oczami, więc moim zdaniem genialny kosmetyk. Dalej mamy do przetestowania dwie maski w płachcie. Dzisiaj sobie wybiorę tą z kaktusem od marki Jadach. Kaktus to jest, słuchajcie, w ogóle opuncja figowa to jest odpowiednik kwasu hialuronowego niskocząsteczkowego, ponieważ to jest składnik, który mocno nawilża skórę. Ja w ogóle uwielbiam maski w płachcie, z uwagi na to, że tam nie mamy żadnych zbędnych wypełniaczy, więc możecie sobie po prostu nałożyć na przykład taką maskę w płachcie i macie pewność, że tutaj znajdują się po prostu same esencje w tym kosmetyku. Ja bardzo lubię taki produkt, ponieważ i mocno nawilża, ściąga na przykład opuchliznę, możecie sobie taką maseczkę na przykład włożyć do lodówki. I zobaczcie, ta płachta jest taka gruba, mocno sączona, więc też dobrej jakości. I nakładacie ją sobie na skórę, trzymacie przez 15 minut i oczywiście rada od nas, że jeżeli kładziecie maskę w płachcie, to pamiętajcie o tym, to też pojawiło się w naszym poradniku Tego nie rób, 5 takich podstawowych błędów, żeby nie trzymać maski do momentu jakby wchłonięcia się całej esencji, tylko pamiętajcie, że ona musi być delikatnie jeszcze nawilżona, żeby po prostu nadawała się do zdjęcia i żeby automatycznie nie wysuszała Waszej skóry, więc pamiętajcie o tym i nie trzymajcie do końca tak naprawdę takiego suchego płatu tej maski, tylko żeby jeszcze troszeczkę znajdowało się na niej esencji. Resztę po prostu rozprowadźcie po szyi, dłoniach i ewentualnie zachowajcie sobie na kilka dodatkowych dni albo jeszcze na przykład na o poranku tą esencję i zmieszajcie. Dobrze dziewczyny, 20 minut minęło, prawdziwe domowe spa. Powiem Wam, że ja taką chwilę relaksu bardzo lubię. No trochę mi słuchajcie <laughs> płatki zjechały, no ale skóra, no zobaczcie, no jest ewidentnie rozświetlona, to widać, ja w ogóle się od razu lepiej czuję po takim zabiegu. Skóra jest bardzo ładnie nawilżona, zregenerowana, jest taka pełna blasku, więc no ja Wam oczywiście polecam, żeby sobie również wygenerować chwilę na takie poranne spa, no bo od razu lepiej makijaż wygląda. A propos, słuchajcie, makijażu, witamina C. Tutaj mamy akurat witaminę C 3-0, czyli tą bardzo stabilną formę witaminy C w nowym serum Basic Lab, które notabene niedawno się pojawiło na naszej stronie. Mamy też kilka nowości z Basic Lab. Tutaj mamy stężenie 20% witaminy C. Fajna żelowa konsystencja, to jest w ogóle idealny produkt do skóry problematycznej, tłustej i mieszanej. Bardzo ładnie rozjaśnia. Przyjemna, nie jest tłusta, jest taka lekko żelowa forma serum. Więc moim zdaniem naprawdę Wam się bardzo, bardzo fajnie sprawdzi.
Więc czekam chwilkę, aż mi się wchłonie ten kosmetyk i będę nakładać SPF. Dzisiaj, słuchajcie, testuję sobie nowość od marki Basic Lab, lekką emulsję ochronną, więc nie będę nakładać kremu. Spryskam delikatnie zamiast kremu taką mgiełką marki heimish Bulgarian Rose. Ona jej bardzo często zastępuje krem, jeżeli mam ochotę na taki lekki makijaż, bo ona ma taką bardzo przyjemną formułę, więc możecie ją delikatnie wklepać, ale zobaczcie, ta skóra jest od razu taka naprawdę rozświetlona, napięta, więc moim zdaniem na takim efekcie nam chyba najbardziej zależy pod makijażem, albo jeżeli jesteśmy zmęczone po całym dniu, więc no, domowe spa obowiązkowo. Ładna skóra w ogóle ładnie i promiennie wygląda. Teraz nałożymy sobie krem BB, to jest taki podkład w zasadzie od marki heimish rozświetlający z serii Artless Glow. Bardzo ładnie się nakłada ten podkład, w ogóle mi się kolor podoba. Ja mam 23 i to jest taki mocno pielęgnujący właśnie podkład, ale też rozświetlający, w ogóle <laughs> on po prostu przecudownie wygląda. To jest kosmetyk, który naprawdę wywoła efekt wow na skórze, bo on i ładnie kryje, jednocześnie bardzo ładnie rozświetla, wyrównuje kolory, co jest oczywiście no, dla mnie chyba i dla wielu osób, które na przykład chcą ujednolicenia, ważne. Dodatkowo ta witamina C od Basic Lab. Powiem Wam, że dzisiaj naprawdę mi się udało to Get Ready dla Was, bo pokazałam Wam dużo produktów rozświetlających, anti-aging, mocno wyrównujących koloryt i faktycznie wpływających na dobrą kondycję Waszej skóry. Zobaczcie, tutaj mamy skórę niepokrytą produktem, no a tutaj już kosmetyk robi naprawdę fantastyczną robotę. I dzięki temu, że macie taką gąbeczkę, ja oczywiście mogę to przyspieszyć, ale chcę Wam po prostu popowiadać o tym kosmetyku. Możecie dosłownie w kilka sekund nałożyć podkład i on będzie perfekcyjnie wyglądał. Generalnie to jest jeden z chyba z najlepszych koreańskich podkładów, zresztą jeden z Waszych ulubieńców, bo on faktycznie robi efekt wow. Przepięknie wygląda na skórze, daje taki efekt i poczucie, że macie po prostu mocno wypielęgnowaną skórę, a jednocześnie macie nałożony podkład. Zresztą zobaczcie, jak skóra wygląda pod oczami po jednej stronie, gdzie jest zaaplikowany produkt, a jak wygląda po drugiej. Jest taki efekt wypoczęcia, prawda? Bardzo to ładnie wygląda. Ja się naprawdę komfortowo czuję w tym podkładzie. I faktycznie jak go dobrze wklepiecie taką gąbeczką, która jest załączona do zestawu, no to macie bardzo ładnie nałożony produkt. A i co jest też ważne, produkt przychodzi Wam w takim kartoniku, gdzie macie dodatkowo wkład, więc cena naprawdę jest adekwatna do jakości. Do tego, że macie praktycznie dwa podkłady, więc jeżeli pytacie często nas o wydajność, to moim zdaniem bardzo się opłaca kupić ten kosmetyk, bo macie po prostu wkład gratis i zdecydowanie na dłużej jeden z Waszych po prostu ulubionych podkładów. No a skóra naprawdę wygląda nieziemsko. Zobaczcie ten efekt. Od podkładu również możecie nałożyć sobie korektor pod oczy. On bardzo ładnie wklepie produkt. Ujednolici też powiekę, ale możecie też zaaplikować sobie kremowy bronzer. To jest bardzo fajny patent na to, żeby przede wszystkim ładnie wykonturować buzię i żeby ten makijaż trzymał Wam się dłużej.
Zobaczcie, jak ona bardzo ładnie wtapia, a nie zdejmuje przy okazji produktu, bo bardzo często takie gąbeczki na przykład dmuchane, typu Beauty Blender, one mogą Wam ten produkt troszeczkę po prostu zdjąć, musicie dokładać cały czas. A tutaj ładnie Wam wklepie, rozprowadzi produkt brązujący. Możecie też nałożyć róż, tint. I powiem Wam, że to naprawdę super wygląda, bo i efekt jest wykonturowanej, delikatnie opalonej skóry, a przy okazji nie musicie dokładać produktu dodatkowo, tylko po prostu to, co macie, pracuje Wam na skórze. Zobaczcie. To samo się tyczy na przykład pomadek w kremie. One są przecudowne, jeżeli chodzi o aplikację zamiast różu, ponieważ są moim zdaniem bardzo ładnie napigmentowane. No i zaraz zobaczycie efekt. Ja akurat mam Chili Red 02 od marki Jadach, więc pokażę Wam dzisiaj dwa moje ulubione kolory, które przepięknie wyglądają. Przede wszystkim się długo trzymają. To jest makijaż w 5 minut, ale to jest makijaż bardzo długotrwały, który bazuje po prostu na produktach pielęgnacyjnych i zobaczcie, jak ten rumień ładnie wygląda, więc możecie sobie taką gąbeczką również wklepać Wasz po prostu produkt, który jednocześnie będzie Wam służył do makijażu ust i na przykład Wam zrobi efekt takiego wypolerowanego jabłuszka i możecie go sobie nałożyć właśnie zamiast delikatnego różu. Pora na przepudrowanie buzi, natomiast zobaczcie, ten glow jest naprawdę przepiękny i faktycznie myślę, że Koreanki bardzo często korzystają z takich właśnie produktów w kompakcie. No przecudownie wygląda skóra, naprawdę. Jeszcze po prostu zrobię brwi, rzęsy i to będzie już komplet. Nałożę sobie puder matujący No Sebum od marki Innisfree i to jest, słuchajcie, marka, która się właśnie specjalizuje w tym pudrze. On ma dodatkowo w składzie miętę, która chłodzi skórę, a przy okazji bardzo ładnie utrzymuje makijaż. Zresztą w takich topowych pudrach pokazywałam Wam ten kosmetyk. Zobaczcie, jak przepięknie zdjął ten glow, ale jednocześnie go zachował. To jest bardzo ciekawe, bo ta skóra naprawdę wygląda zdrowo. Można go nakładać pod oczy jak najbardziej. On przede wszystkim wyrówna Wam powiekę i nie zostawia takiej białej tafli, takiej łuny, więc nie ściąga Wam na przykład Waszego koloru podkładu, nie zmienia go absolutnie, nie oksyduje, a dzięki zawartości właśnie w składzie mięty, która bardzo ładnie chłodzi, no to powiem Wam, że efekt jest naprawdę cudny. Nie czuć mięty ogólnie, no ale jest w składzie i faktycznie daje taki efekt też ochłodzenia, wygładzenia skóry i zobaczcie, to jest taki efekt Photoshopu. Mi się bardzo podoba. Więc teraz nałożę produkty brązujące i wracam do Was z makijażem ust. Zrobiłam już kreskę brwi, tak naprawdę cały full make-up oprócz ust i wytuszowania rzęs, ale tutaj pokażę Wam nowość od marki Heimish. Ja już kiedyś pokazywałam Wam ten tusz do rzęs, który ma takie wykończenie no bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o rzęsy, bo on bardzo ładnie wydłuża je Rozdziela, ale też dosyć ciekawie się, mam wrażenie, że zmywa, bo to jest taki tusz, który jest bardzo trwały. On absolutnie się nie kruszy, bo on zostawia po prostu taką warstwę na Waszych rzęsach i możecie go zmyć za pomocą po prostu ciepłej wody, przykładacie, jakby też sobie delikatnie zdejmujecie z rzęs. Bardzo ładnie też się zmywa za pomocą olejków do demakijażu, więc na przykład Make Prem wypuściło taką nowość, którą ja Wam bardzo polecam, bo i skład jest dobry i przepięknie zmywa makijaż, a przy okazji to jest coś nowego, jeżeli używacie na bieżąco olejków i chcecie sobie sprawić coś nowego. I zobaczcie, każda rzęsa jest praktycznie rozdzielona, u nasady są rzęsy bardzo ładnie przeciągnięte produktem. No i to oko się automatycznie otwiera, także wytuszuję drugie i za chwilkę do Was. Z tego makijażu, jak widzicie, możemy wyczarować dwie opcje, czyli dzienną i wieczorową. Ja nałożyłam sobie w wersji dziennej 01 Nudie Beige od marki Jadach. To jest taki lakier na usta, który Wam automatycznie zastyga i zobaczcie, on wygląda po prostu przepięknie. W ogóle ten podkład mi się podoba, jak wygląda, więc dajcie znać, czy lubicie takie wykończenie, lubicie produkty w gąbeczce. One naprawdę bardzo ładnie i się rozprowadzają i finalnie wyglądają przez cały dzień, także no ten makijaż naprawdę moim zdaniem jest mocno uniwersalny. Też nawilżający, pielęgnujący, więc to wszystko tak naprawdę można ze sobą połączyć. A teraz pokażę Wam opcję już wieczorową z kolejną, tym razem czerwoną pomadką. Teraz Wam chciałam pokazać opcję z wersją Chili Red i to jest już bardziej, myślę, że wieczorowy kolor, ale powiem Wam, że ja na przykład lubię takie na co dzień, więc to jest kwestia po prostu, jakie lubicie makijaże i muszę Wam powiedzieć, że po dosłownie kilku minutach ten makijaż wygląda wręcz perfekcyjnie. Bardzo ładnie się wtopił. Jeżeli chcecie na przykład zdjąć taki efekt pudrowości, na przykład za dużo nałożycie tego pudru, to bardzo fajne są właśnie mgiełki. One po to są też często wykorzystywane w celu nawet takiej delikatnej poprawki makijażu, bo bardzo ładnie nawilżają, więc redukują to sebum, ale i zdejmują efekt takiej pudrowości ze skóry, więc ja sobie dodatkowo nawilżę ten makijaż i muszę Wam powiedzieć, że wtedy wszystko się tak ładnie ze sobą przegryza, a jednocześnie buzia ładnie pachnie, jest wypielęgnowana, no i mamy efekt takiej wypoczętej skóry, więc myślę, że ten patent Wam się spodoba, więc zobaczcie sobie, to jest serum marki Heimish, taka po prostu woda różana i jednocześnie mam wrażenie, że to jest taki zastrzyk energii i pielęgnacji dodatkowy dla naszej skóry, więc warto sobie czy zastąpić krem w takim letnim, lekkim makijażu, czy po prostu coś, co odświeży Wam skórę w ciągu dnia. No i naprawdę wypielęgnuję ją ponownie, więc dołożycie sobie dawkę nawilżenia. Te pomadki matowe są bardzo dobrej jakości, one przecudownie się trzymają, nie wysuszają ust i faktycznie to jest taki lakier. Jak już nałożycie, to on Wam się trzyma. Bez żadnych odprysków, bez żadnych niedociągnięć. Naprawdę przepięknie możecie sobie wyrysować tą kreskę na ustach, albo właśnie zastąpić delikatny róż, który podbije po prostu efekt takiego wow, wypielęgnowanych jabłuszek na policzkach, więc no, to mi się bardzo podoba. Także dziewczyny, zaglądajcie na ostatnie filmy, które się pojawiły na kanale. Mam nadzieję, że nadrobicie również po prostu poprzednie treści. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram. No i co, mam nadzieję, że ten makijaż Get Ready szybkie Wam się podobało. Oczywiście gdybym mniej mówiła, to zdecydowanie szybciej by trwał ten makijaż. Natomiast chciałam Wam krok po kroku opowiedzieć o tych kosmetykach i faktycznie pokazać, że warto łączyć pielęgnację z makijażem i tak naprawdę mogą być to dwa w jednym kosmetyki, takie hybrydy, które naprawdę stworzą efekt wow na skórze, a jednocześnie będziecie miały pewność, że nakładacie dobrej jakości produkty. Także się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!